Mamy panie z miejscowości Zielin.
Zielin, gmina Mieszkowice.
Zielin to tu, niedaleko Gozdowic. Ile kilometrów?
25 od tak, Około 30.
25 kilometrów. Panie będą śpiewać dla flisaków.
Około 30. Tak, będziemy śpiewać dla Flisa.
Także czekamy na flisaków. Tam widzę, że motorówki już z flisu czekają, no ale czekamy na tratwę, która już jest tu na zakręcie, kochani. Już jest na zakręcie. Halo! Elo, już tu są na zakręcie, już widzę tratwę. Widzę tratwę, że płynie rawa. Teraz gdzie oni tutaj chcą stanąć, to jestem ciekawy.
Ale nie ma tłumów, to bo tam to tłumy są normalnie, tak pewnie, pani
Jak ich tu powitać? Jest Elżbieta Marszałek.
no, to
Kiedyś przecież 25 lat główny organizator flisu. Jest moja Grażynka, no i ja.
no nie ma nikogo.
Ja kiedyś 25 lat komodor flisów odrzańskich. Czekamy na... Powitamy naszych flisaków. Płyną sobie od brzegu dolnego. Stamtąd wyruszyli na Bindudze. No, trasę naszego flisu odrzańskiego. Tak jak zwykle ich tam wszyscy witali. Ja im towarzyszyłem i przeżywałem, że tym razem nie mogę być na flisie, bo jestem tutaj w Szczecinie na Dniach Morza, które zorganizowałem zresztą. I <laughs> muszę być na tych wszystkich Dniach Morza. Ale jesteśmy tu w Gozdowicach. W Gozdowicach, kochani, jesteśmy, żeby ich powitać tutaj. Bo tutaj już zakończymy flis odrzański tym razem. W następnym roku już mam przyrzeczone, że będą w Szczecinie, bo tym razem, kochani, po prostu nie mamy pieniędzy, żeby ich odholować do Szczecina. A tu mogą rozebrać tratwę, bo tu jest miejsce przyjazne do rozebrania tratwy i tu mogą załadować na wozy te drewno i, kochani, następnie te drewno będzie służyło na następny rok. Będzie służyło, na które na pewno będzie flis do Szczecina. Jeśli władze w Szczecinie będą znowu przychylne. Przychylne, bo władze są zainteresowane Dole Chips Race'em, ale tratwą już nie ma zainteresowania.
Ale mimo że 27 lat tradycji i 27 lat pokazywania tradycji flisactwa ulanowskiego i wszystkich. Ahoj, ahoj flisacy! Są nasi, są flisacy! Ahoj, ahoj przyjaciele! Straż jest, w razie czego. O, jeden kawałek tratwy, jedna tafla. Właśnie dopływa jedna tafla. Ahoj. Jedna tafla, bo resztę tafli tam gdzieś zostawili do rozbiórki, bo zwykle nasz Flis Odrzański miewał 90 metrów, teraz 60 metrów, a to jest jedna tafla. Witamy! Ahoj flisacy! Ahoj! O, Rainer jesteś, widzę. Aha. No i komodor jest Arek Drulis, prowadzi tą jedną tratwę pokazać Zdzichu! Ornitolog, ahoj! Wszyscy przyjaciele są. Witamy ich i cieszymy się. Gratulujemy, żeście przepłynęli tyle, tyle kilometrów i wszędzie was kochają. Także my też was kochamy i witamy. Ahoj!